Jesteśmy na drodze powiatowej pomiędzy miejscowościami Rzęcino a Biernów. Droga jest to powiatowa, powiat, Powiatowego Zarządu Dróg w Świdwinie, obwód drogowy Połczyn-Zdrój. I w tej chwili jest tutaj prowadzone koszenie poboczy traw na poboczach. Ciągnik Basak zakupiliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku w lutym, dokładnie dwudziestego pierwszego lutego. Wybraliśmy, do tej pory żeśmy używali marki M T Z osiemdziesiąt dwa. No i to ciągniki no, sprawdzały się u nas, ale na obecną chwilę żeśmy z-, przeszli na drugą markę ze względów cenowych, no i komfortu kabiny, tudzież jakichś tam innych spraw związanych z tym, że jest no, efektywniejsza jest praca i komfort pracy kierowcy jest o wiele lepszy niż w dotychczasowych M T Z-ach. Jesteśmy pod serwisem Koszalin i z serwisem miałem już do czynienia trzykrotnie, gdyż były wymieniane pompy hamulcowe i serwis był po stu motogodzinach przy pracy ciągnika. Z serwisem no, nie miałem żadnych problemów do tej pory, gdyż na każde wezwanie, które zgłaszam w celach serwisowych, przyjeżdżają, obsługa jest konkretna, nie ma żadnych jakichś tam rzeczy, które by tam nie, coś wychodziło poza ramy serwisu, jest wszystko zrobione, dokładnie opisane. Jeżeli chodzi o, co wcześniej nadmieniłem, o komfort pracy kierowcy w tym ciągniku, więc tak, kabina jest wyposażona w klimatyzację, radio, lusterka boczne, oszklona, także wszystkie tutaj jest widoczność do pracy z, z różnymi maszynami, nie stanowi problemu. Dwustronne otwieranie drzwi, regulowana kierownica, fotel, także to jest, wszystko jest tak dopasowane, wszystkie przyrządy i dźwignie są pod ręką, nie trzeba żadnych tam gestów, jakichś wychylania się czy coś.
Dzień dobry. W dniu dzisiejszym chciałabym Państwu przybliżyć turecki traktor marki Basak, model dwadzieścia jeden dziesięć S. Jak Państwo widzicie, prezentuje się przepięknie. Pod maską traktora znajduje się czterocylindrowy silnik Perkinsa o pojemności cztery przecinek cztery litra, generujący moc stu dziesięciu koni mechanicznych. Co jest ważne, silnik ten Spełnia wymogi emisji spalin Euro trzy A, nie posiada D P F-u i pracuje na zwykłej pompie wtryskowej i wtryskach, co nie będzie generowało w przyszłości dodatkowych kosztów eksploatacji. Niewątpliwym atutem konstrukcyjnym Basaka jest łatwy dostęp do filtrów. Między innymi do filtrów powietrza zastosowano tutaj dwustopniowy filtr powietrza suchy z czujnikiem zanieczyszczeń, a także do filtrów paliwa i oleju. Ich umiejscowienie praktycznie na zewnątrz ułatwia ich wymianę. Siatka zabezpieczająca chłodnicę przed pyłem, kurzem czy owadami jest bardzo łatwo demontowalna, a także łatwa do czyszczenia. Otrzymujecie Państwo błotniki przednie skrętne, a także szersze i wyższe ogumienie. Znajdująca się z przodu kabiny listwa ledowa oświetleniowa pozwala na dobrą widoczność w trakcie pracy i jazdy po zmroku, a nawet w nocy. Otrzymujecie Państwo w standardzie również poręczną skrzynkę narzędziową, która zawiera wszystkie niezbędne klucze oraz akcesoria. W standardzie otrzymujecie Państwo sterowaną hydraulicznie śrubę rzymską, instalację jedno- i dwuobwodową pneumatyczną, cztery pary złącz gniazd hydrauliki zewnętrznej, gniazdo elektryczne. Z tylnej strony kabiny również zamieszczona dodatkowa listwa ledowa, reflektory robocze oraz kogut. Zaczep tylny dolny, regulowany oraz górny przesuwny, transportowy. A także, co ważne, komplet obciążników na tylne koła o masie dwustu osiemdziesięciu kilogramów. Tylny tuz o udźwigu do czterech i pół tony z końcówkami hakowymi kategorii drugiej wspomagany jest dwoma podnośnikami hydraulicznymi, oparty na systemie E H R, system elektrohydraulicznego sterowania tylnym podnośnikiem. Znajdują się tutaj dwa przyciski robocze, dzięki któremu możemy sterować tym podnośnikiem. Podnośnikiem możemy sterować także z kabiny, co Państwu później zaprezentuję. Ochronna, bardzo przestronna kabina ciągnika, którą za momencik Państwu zaprezentuję, jest sześciosłupkowa, ogrzewana i klimatyzowana. Zapraszam do środka. Wygodny fotel operatora ciągnika wraz z podłokietnikami, a także siedzisko pomocnika z pasem bezpieczeństwa to dodatkowy atut, atut tego ciągnika, ponieważ Basaki rejestrowane są na dwie osoby. Podczas pracy pod słońce ulgę zapewnia zamontowana przednia roleta przeciwsłoneczna. Co rzuca się w oczy użytkownikowi zaraz po uruchomieniu silnika, to duża i czytelna deska rozdzielcza, a także regulowana kolumna kierownicza pozwalająca na dostosowanie wysokości jej do użytkownika maszyny. Po lewej stronie kolumny kierowniczej znajduje się dźwignia rewersu, po prawej zaś dźwignia żółw zając.
Po lewej stronie operatora maszyny znajdują się dźwignie hydrauliki zewnętrznej, a tuż obok panel sterowania blokadą tylnego mostu, oświetleniem, wycieraczkami, kogutem, a także system E H R, czyli elektrohydraulicznym sterowaniem tylnego podnośnika. W języku polskim, to jest bardzo ważne. Znajduje się tu także zegar, dzięki któremu mamy podgląd na to, co dzieje się w układzie pneumatycznym. Jakie mamy aktualne ciśnienie. Dzięki temu, że sprężarka załączana jest z kabiny operatora, nie działa ona non-stop, nie obciążając silnika, co przekłada się na mniejsze zużycie paliwa. Tuż obok dźwigni hydrauliki zewnętrznej znajduje się dźwignia zmiany biegów z reduktorem, e, pracującym na trzech poziomach prędkości. To jest biegi szosowe, polowe oraz pełzające. Wałek W O M załączany jest również z kabiny, pracujący na dwóch prędkościach, to jest pięćset czterdzieści obrotów na minutę oraz pięćset czterdzieści eko. Fajnym wyposażeniem Basaka jest pistolet z wężem pneumatycznym, dzięki któremu możemy wydmuchać z kabiny wszystkie zanieczyszczenia, jakie znajdą się w niej. To jest kurz, pył, a w razie potrzeby możemy nawet dopompować koło. Na uwagę pozwalają, ułatwiającą widoczność zasługują także duże zewnętrzne lusterka regulowane, a także lusterko wewnętrzne wsteczne. Ponadto na widoczność składa się także nisko wyprofilowana maska, która w połączeniu na przykład z ładowaczem czołowym umożliwia widoczność podczas pracy, wykorzystując także tenże ładowacz czołowy. Zapraszam na stronę w w w kropka basak traktor kropka p l, gdzie znajdziecie Państwo wszystkie niezbędne informacje dotyczące traktorów firmy Basak.